Przesłanie prawdy moje Mojżesza Bogusława Gas. Ciemności idą w zatracenie. Od czwartego października dwa tysiące dziewiątego roku na Ziemi bezgranicznie panuje światło. Żywioły na całej planecie Ziemia unicestwiają ciemności. Nie ma dla tych form żadnego ratunku, tylko lej rozkładu. Przez cały swój byt ciężko na to sobie zapracowały. Nikt przed wykonaniem wyroku sądu ostatecznego nie ma szans na ukrycie. To, co sobie każdy z was wypracował, to też teraz otrzyma. Nie pomogą fortuny ani największe bogactwa, bo i tak to wszystko należy się Stworzycielowi i też do Pana naszego powróci. Przestańcie się łudzić, bo i tak wydany wyrok na was będzie wykonany. Prawa Pana są doskonałe i nikt ich nie może omijać, naginać, a tym bardziej zmieniać pod swoje potrzeby. Myśleniem doprowadziliście się tylko do zguby. Wymyślacie różne rzeczy i jesteście przez nie później zniewalani i zaczynacie służyć materialnym przedmiotom, a nie Stworzycielowi. Materia tylko i wyłącznie ma służyć tu na ziemi do tego, aby wspierać was w podążaniu drogą do prawdy. Po to jesteście na ziemi, aby rozwijać się duchowo, a nie materialnie. Dla ducha gęsta materia, przedmioty ziemskie nie są potrzebne, bo i tak pozostaną na ziemi. Ziemski człowiek osiąga pełnię szczęścia, kiedy rozwija swojego ducha i doskonali talenty, które przyniósł na ziemię. Codzienna służba Stwórcy daje największą radość życia. W tych czasach ostatecznych wiele ziemskich tworów miało już się okazję przekonać, że rzeczy materialne można bardzo łatwo stracić. Zdobytych doświadczeń nikt nie jest wam w stanie zabrać, a jak wykorzystujecie je w służbie Stwórcy, to osiągniecie cel, do jakiego każdy powinien podążać, czyli powrót do raju duchowego.